Jestem bardzo wdzięczna i bardzo dziękuję za każdą pomoc.
Z takim uśmiechem Ola Łukasiewicz przyglądała się dzisiejszej akcji, która zorganizowana została specjalnie dla niej. W Sosnowcu odbył się finał szafowania dla Oli, podczas którego uczniowie Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego wraz z kadrą pedagogiczną przerzucili tony ubrań. Wszystko po to, by wesprzeć koleżankę.
Ola do nas dołączyła we wrześniu do społeczności szkolnej, jest uczennicą klasy pierwszej i no, jest to dziewczynka jeżdżąca na wózku, więc od razu było, było widać, że jest jakiś problem zdrowotny. E, Poszukiwała lekarza, e, który mógłby przeprowadzić e, operację i udało się rodzicom znaleźć jedyną pomoc w Stanach.
Gdzie dziewczynka zakwalifikowana została do operacji. Ta jednak jest bardzo kosztowna, bo kosztuje pół miliona dolarów. Jak podkreśla mama Oli, to operacja, która daje szansę na poprawę wydolności oddechowej.
Ola jest dzieckiem z wieloma problemami, a przede wszystkim ma bardzo mocno skrzywiony kręgosłup, on jest zrotowany, narządy wewnętrzne są ściśnięte, to powoduje dużą niewydolność oddechową. Ola co prawda już przeszła bardzo wiele operacji, ale niestety one są niewystarczające i dość ciężko jej się oddycha.
Rodzice Oli nie są w stanie poradzić sobie sami ze zbiórką pieniędzy na tak kosztowną, a potrzebną operację dla córki. Stąd pomysł zaangażowania w akcję fundacji, która organizuje i koordynuje szafowanie.
Współpracujemy z firmą Mike Textil z nadmorza. Zabierają wszystkie ubrania, segregują u siebie. Część oczywiście dostanie drugie życie, część pojedzie do Afryki, część na Ukrainę, a my za każdy kilogram dostajemy pieniążki, które w stu procentach przekazujemy Oli.
Za każdy kilogram ubrań fundacja otrzyma i tym samym przekaże na leczenie Oli siedemdziesiąt groszy. To już druga taka akcja fundacji, bo pierwsza odbyła się rok temu na rzecz innego dziecka. Twarzą akcji i ambasadorem fundacji jest Michał Wiśniewski, który zawsze osobiście angażuje się w pomoc.
Myślę, że my Polacy mamy tak, że jak przychodzi co do czego, to łapiemy wszystkie ręce na pokład. Ja jestem od kilku dni na granicy i widzę po prostu takie poświęcenie Polaków, że to się w ogóle w głowie nie mieści. I wtedy się nie zastanawiam, czy ktoś jest znany, czy mniej znany, bo y, chyba większe zaufanie mamy tak naprawdę, jak zadzwoni Marysia z drugiego piętra i powie: słuchaj, trzeba, y, jedziemy zawieźć tam rzeczy, prawda? Tutaj nikt z tego, co jak zauważyliście, nie przyszedł dla Michała Wiśniewskiego. Tutaj wszyscy przyszli po to, żeby pomagać Oli.
Jeżeli uda się zebrać pełną kwotę na pokrycie kosztów operacji, Ola będzie mogła wyjechać do Stanów w ciągu kilku tygodni od przekazania przez rodziców kwoty. Dlatego czas tu gra dużą rolę i dlatego w pomoc angażuje się tak wiele osób.